Jak zawczasu się dowiedzieć, którzy znajomi nas wykorzystują, a którzy w biedzie pomogą? Jak rozpoznać toksycznych ludzi, skoro jeden jest podobny drugiemu? Czy po tym, że są dziwaczni? A może to ci, co są wiecznie niezadowoleni? A może trzeba podać rękę uśmiechniętym i tym, którym los sprzyja? Czas wam powiedzieć, w jaki sposób macie pozbyć się tej spleśniałej destrukcji. Przygotowałem wam skalę. Jest coś, co po tych ludziach w nas zostaje, a my tak do końca nie wiemy co. Zastanawiamy się też czasem, czemu coś jest, czemu coś nas trawi, pożera, magluje, choć się czyścimy, choć kasujemy nawiedzenia i różne inne rzeczy. Moi drodzy, kasujemy tylko to, co do nas nie należy. A jeśli coś kupiliśmy, pozyskaliśmy, uznaliśmy za własne, tego wyczyścić nie można, jeśli nie wiemy, że to istnieje. Te różne rzeczy, które są powiązane z ludźmi, u których się czegoś nauczyliśmy, dowiedzieliśmy, przyjmujemy za swoje, nie wiedząc, że połączenie z tymi ludźmi, nawet w przypadku zakładów pracy, jest stałe, jest silne. Po prostu. I to wszystko w nas zostaje. Ludzie, myśląc o nas, mogą znowu w nas w jakiś sposób zatruwać. W tym wypadku mówimy tutaj o pleśni, śmierci, o zagrzybieniu. Można oddzielić ludzi od pleśni. Mają zostać tylko całe informacje, a nie ten paskudny naród ludzkiego chcieństwa, podporządkowania, życzenia ci wszystkiego tego, co najgorsze. To jest niesłychanie ważne, bo zdrowie energetyczne decyduje o naszym sukcesie. Czyli gdy my jesteśmy zdrowi, nasz wpływ na życie średnio, tak, czyli 10-40% wzrasta do 50-70%. Bo jesteśmy zdrowsi, bo nasza myśl jest inna, bo czujemy, że możemy, bo czujemy, że jesteśmy wolni, nie czujemy nacisków i ograniczeń, nie wiadomo skąd płynących. Coś wspaniałego. Pokażę Wam na końcu, jak to się robi.